Zmienność, ona i on, morze i ląd, jedność i odmienność. Miłość sama przyjdzie nieproszona. Wtedy każdy szybko, bardzo szybko się przekona. O kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość wieku wieku dwa łączą się. O kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość wieku wieku dwa łączą się. O kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość wieku wieku dwa łączą się. O kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość wieku
Drogie panie, kochane dziewczyny, oto jawi się przed waszymi oczami kawałek ziemskiego raju. Pod drzewkiem siedzi mężczyzna i wedle starego zwyczaju nic nie robi i czyta gazetę. Niestety jego szczęście niezbyt długo trwało, bo pewnego słonecznego dnia towarzystwa mu się zachciało, więc Bóg zesłał kobietę.
Właśnie kobieta idzie.
Jaki jestem samotny. Chciałbym dostać w prezencie coś ładnego i dobrego.
Ona do swego Adama. Ten patrzy na nią ze zdziwieniem.
Nie widać? Jestem mężczyzną.
Ewa nigdy dotąd nie widziała mężczyzny. Poczuła, że budzi w niej większe zaciekawienie niż inne gady. Chyba jest gadem, pomyślała, a sądzę, że nim jest, bo ma niechlujne włosy i błękitne oczy. To stworzenie pozbawione jest bioder, a jego ciało zwęża się ku dołowi jak marchewka, a gdy staje, rozpościera ramiona jak dźwig. To musi być gad.
Kochanie. Maluch?